Dzień dobry, z tej strony tarocista, ezoteryk Daniel. Kłaniam się nisko i zapraszam na dzisiejszą energetykę dnia. Zobaczmy, co karty tarota mają w dzisiejszym dniu do przekazania w kwestiach miłości, finansów, pracy i zdrowia. Oczyszczam te karty z całej negatywnej energii i napełniam boskim światłem oraz prowadzeniem. Prawda najczystsza niech wyjdzie na jaw. I już rozkładam karty. Jeżeli chodzi o kwestie miłosne, no to uważam, że bardzo fajna relacja, bardzo fajny związek, bardzo uczuciowy, waleczny mężczyzna. Wie, czego od życia chce, umie zadbać o swoją kobietę. Natomiast jest karta śmierci, karta siódemki mieczy. To są karty, które mówią o stracie. Obawiasz się, że ta relacja może się zakończyć. Bardzo dużo osób próbuje mieszać w twoją relację, próbuje mieszać w twój związek. Ta relacja ostatnimi czasy jest bardzo, ale to bardzo chaotyczna. Ona się tak jakby zmienia. Zamiast państwo przybliżać się do siebie, to państwo oddalacie się. Mam też takie wrażenie, że twoja mama, babcia, traktuje ciebie jeszcze jako taką małą dziewczynkę, w przypadku mężczyzn małego chłopca. Powtórzę słowa, to nie jest twój partner dla ciebie. A ja uważam, że ty kochasz swojego partnera. Ty serce jemu byś faktycznie oddała. Natomiast niestety, ale u ciebie pokazują się takie sprawy depresyjne, jest ta załamka, strach przez życie w pojedynkę. Natomiast karta śmierci oznacza taką zmianę, że życie zmienia się, ale się nie kończy. I uważam, że pójdziecie na kompromis. Karta rycerza kielichów to jest karta mówiąca o tym, że bardzo, ale to bardzo Próbujecie wszystko na nowo odbudować. Dajcie sobie szansę. Ale pamiętajcie o tym, że nie każdy na tą szansę zasługuje. Jeżeli chodzi o kwestie finansowe, no to wszystkie sprawy powinniśmy załatwiać na ambasadora. Natomiast uważam, że sprawy związane z kobietą bądź kobietami będą dla ciebie ważne. Tu albo chodzi o sprzedaż jakiejś nieruchomości, kupno działki bądź mieszkania, ale też mocno pokazują się jakieś sprawy z przeszłości, które nie dają ci faktycznie spać, funkcjonować w tym życiu. Tu chodzi o jakiegoś mężczyznę, który bardzo możliwe siedzi w areszcie bądź odbywa karę w zakładzie karnym. No coś takiego no tutaj jest pokazane, że albo członka rodziny tobie bardzo brakuje, albo partnera. No coś takiego tutaj jest pokazane, ale też mocno proszę zwrócić uwagę na mandaty w dzisiejszym dniu. Ale też mi się pokazuje kwestia związana z twoją pracą. Dostaniesz albo podwyżkę, albo jakiś awans. Jeżeli chodzi o kwestie zdrowotne, to proszę zwrócić uwagę na sprawy związane z tarczycą, ale też mocno pokazują się u ciebie sprawy z układem trawiennym i mocno pokazuje mi się jelito grube. Zobaczmy kartę wyroczni na dzisiejszy dzień. I karta wyroczni na dzisiejszy dzień jest, a mianowicie taka. Karta przeformułowania. Karta mówiąca o tym, że pozwól sobie śpiewać tą radośną pieśń. Kup sobie jakiś wymarzony prezent, o którym bardzo, ale to bardzo marzysz. Dlatego, że jesteś osobą, która pewnymi sprawami jest bardzo przytłoczona. Jesteś osobą, która dźwiga ten krzyż pański na swoje barki. Ale pamiętaj o tym, że w życiu zdarzają się przypadki. I uważam, że mogą w tym dniu jakieś takie Przypadkowe zdarzenia się wydarzyć, ale boskie źródło to jest karta, która mówi o tym, że czasami niektóre sprawy trzeba przemilczeć, poukładać sobie w głowie. Ale pamiętaj o tym, żeby nie dźwigać ciężaru innych ludzi, bo to ty jesteś osobą, która ma być wesoła, ma być taka radosna. Ja wiem, że jest ci ciężko, ale ty masz spełniać swoje marzenia i swoje pragnienia. I życzę ci tego, żeby w końcu z takiej samotności, żebyś kochana wyszła. Drodzy Państwo i drodzy słuchacze, dziękuję za tą energetykę dnia. Pozdrawiam serdecznie, tarocista, ezoteryk Daniel.